Całkiem rozsądny wybór z rynku wtórnego do około tysiąca złotych. Tak mógłbym określić ten telefon. Co skrywa w sobie Mi dziesięć? Na froncie mamy ekran AMOLED z efektownie zagiętymi krawędziami. Rozdzielczość jest standardowa i przewidywana. Odświeżanie wynosi dziewięćdziesiąt herców, a sam panel oferuje sensowną, wystarczającą w większości scenariuszy jasność maksymalną oraz minimalną. Jak to w AMOLEDach bywa, czernie i kontrast są idealne, a kolory są przyjemne dla oka, więc konsumpcja wszelkiego rodzaju treści jest w zasadzie samą przyjemnością. Za działanie telefonu odpowiada Snapdragon osiemset sześćdziesiąt pięć, a w najczęściej spotykanych wersjach pamięciowych jest on sparowany z ośmioma gigabajtami ramu. System to Android dwanaście przykryty nakładką M I U I trzynaście. Całość, jak na eks-flagowca przystało, działa świetnie, a sam procesor nie budzi wątpliwości, że mamy do czynienia z solidnym zapasem mocy. Bez żadnego problemu zagramy w każdą dostępną w sklepie Play grę z odpowiednim klatkażem i ustawieniami graficznymi. Praca w tle kilku czy kilkunastu aplikacji nie stanowi dla telefonu problemu i możemy swobodnie przemieszczać się między nimi bez niepotrzebnych spowolnień. Patrząc na cenę niektórych egzemplarzy, mogę już czystym sumieniem stwierdzić, że jest to prawdopodobnie jeden z najwydajniejszych i najlepiej działających telefonów w swojej cenie. Pod względem aparatu nie jest niestety tak kolorowo jak w dwóch poprzednich aspektach. Owszem, główne sto ośmiomegapikselowe oczko wsparte optyczną stabilizacją obrazu radzi sobie świetnie, ale w zasadzie mogłoby tu być jako jedyne, bo dwa z czterech oczek to bzdurne, nic nieznaczące dwumegapikselowe moduły do robienia sztucznego tłumu, a trzynastomegapikselowy szeroki kąt radzi sobie dobrze tylko przy sprzyjających warunkach oświetleniowych, choć i w takim przypadku od eks-flagowca chciałoby się wymagać więcej. Na plus za to zasługuje obsługa nagrywania filmów w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Bateria jest dosyć nierówna. Sporo zależy oczywiście od kondycji tej, która znajduje się w danym egzemplarzu, ale patrząc na rezultaty osiągane przeze mnie, ciężko jednoznacznie stwierdzić, jaka ona jest. Zakres jest spory, bo od około dwóch i pół do trzech godzin S O T przy samym L T E, aż do sześciu godzin wzwyż w cyklu mieszanym. Z reguły raczej przez większość czasu w ciągu całego dnia udawało się osiągać wyniki okolic czterech godzin S O T na L T E, co nie pasuje tej baterii ani jako spektakularnie złej, ani jakiejś ponadprzeciętnie wybijającej się.
W zasadzie to jest całkiem dobrze i ten telefon nie będzie robił problemów z dotrwaniem od rana do wieczora przy standardowym użytkowaniu. Ładowanie jest całkiem szybkie, bo trzydzieści watów dołączono do zestawu ładowarką, co skutkuje około godziną ładowania od zera do stu procent. Na plus zasługuje też obsługa ładowania bezprzewodowego z taką samą mocą, co patrząc na kilka czy kilkanaście razy droższe nowe telefony, często jest wartością znacznie większą. Telefon odblokujemy odciskiem palca przy użyciu czytnika zatopionego pod ekranem. Wyposażony jest w dwa dedykowane głośniki stereo, więc nie ma dysproporcji, która często wynika z wykorzystania w takich celach głośnika do rozmów. Z reguły w Xiaomi polecam zmienić efekty dźwiękowe na głos. Moim zdaniem głośniki brzmią wtedy najlepiej. Do około osiemdziesięciu procent głośności nie następuje utrata jakości i są nawet całkiem słyszalne niższe partie. Wyższy wskaźnik głośności to już dosyć zauważalne obcięcie basów, ale dalej brzmi to całkiem przyjemnie, choć czuć regres względem niższej głośności. Na pochwałę zasługuje haptyka oraz obecność diody podczerwieni do sterowania innymi urządzeniami. Do telefonu podłączymy kabel U S B typu C oraz oczywiście zapłacimy nim zbliżeniowo. Obsługuje sieć pięć G oraz opcjonalnie Dual SIM, choć nie obędzie się bez kombinacji, bo jeśli chcemy korzystać z dwóch kart SIM w wersji europejskiej tego telefonu, będziemy musieli zakupić tackę kart SIM z chińskiej wersji oraz zainstalować Xiaomi E U lub inny custom ROM wspierający taką funkcjonalność. Więcej informacji na ten temat można znaleźć w internecie. Podsumowując, zalety tego telefonu to niezły ekran, spory zapas mocy i świetne działanie, super głośniki stereo, całkiem niezły potencjał głównej matrycy aparatu, przyzwoita bateria, przyzwoita haptyka oraz obecność ładowania indukcyjnego. Minusy tego telefonu to brak teleobiektywu, przeciętny szeroki kąt oraz dwa bezużyteczne oczka aparatu.